Witam serdecznie. Tydzień niesie od 22 do 29 lipca. Prognoza astrologiczna. Oczywiście 2019 rok. Ryszard Borowiecki. Zapraszam. W tym tygodniu rozpoczyna się znak lwa zodiakalnego. W rzeczywistości to są najbardziej niesprzyjające dni w naszym roku kalendarzowym. Trzeba to wziąć pod uwagę, że jednocześnie trzeba przyznać, że ten czas może być najbardziej pozytywny. Właśnie na tym polega dualizm świata materialnego. Przecież wszyscy wiemy, że to jest znak yang-yin. Tam, gdzie jest dużo dobra, musi być małe zło. Tam, gdzie jest dużo zła, tworzy się małe dobro. Po prostu tam, gdzie jest ciemność, możemy zbudować zawsze światło. Pytanie zasadnicze. Co można w tym momencie zrobić? Ten tydzień był jak najbardziej pozytywny w tym naszym roku. Aby nie był najbardziej negatywny, a takie są skłonności. To przede wszystkim przyrzeczenie sobie i nieszczępienie języka, tak to się mówi, czyli siła słowa. Przecież wiemy o tym, że otrzymaliśmy moc słowa po to, żeby tworzyć. I tworzymy. Za każdym słowem, tym negatywnym, które wypowiemy, stoją nieczyste siły. Więc musimy na to bardzo zważać.
A z kolei z każdym pozytywnym słowem idzie po prostu światło i otwiera nam nową drogę i otwiera nam nowe horyzonty. Otwiera nam po prostu drogę życia. Mamy zdolność zmiany energii, która istnieje wokół nas, w świecie. W rzeczywistości to tylko słowa. Mogą być pozytywne albo negatywne. W rzeczywistości liczy się to, w jaki sposób z nich korzystamy lub niszczymy. Możemy w ciągu sekundy zniszczyć to, co budowaliśmy latami. Bardzo często jest tak, że używamy jakichś słów, nawet czasami możemy pobić się z kimś. A potem zastanawiamy się, dlaczego jesteśmy tacy głupi. A w rzeczywistości powinniśmy użyć tego słowa jako świadectwo przyjaźni czy dobroci, po to, żeby rozjaśnić komuś jego drogę, jego cierpliwość i jego szacunek. I w tym jest właśnie nasza troska i nadzieja. W ten sposób możemy zorientować się, że właściwie każde nasze słowo wypowiedziane jest tak, jakby się przysięgało. Trzeba pamiętać o tym, że nasze słowa wypowiedziane niosą energię. I tej energii nie da się zmienić, ani oszukać. Ona jest i tworzy.
Właśnie w tym tygodniu powinniśmy użyć tych słów, aby wypełnić naszymi słowami, czyli naszą energią, ten czas. W następnych tygodniach będziemy wypowiadać słowa, które są dobre dla innych, ale także i dla nas. Wypowiadajmy tylko słowa, które budują i które są mądrością, a przede wszystkim słowa miłości. Wówczas możemy poczuć, że unosimy się, że posiadamy skrzydła. Jeżeli jest możliwość, namówcie innych. Podnieśmy nasze słowa do energii naszej wspólnej, żeby unieść ją tak wysoko, żeby ona działała na wszystkich, na cały świat, na kosmos, na przestrzeń. A bardzo możliwe jest to, że uczynimy, że ten świat będzie dużo, dużo lepszy niż jest. To czas, kiedy planeta Wenus jest w opozycji do planety Pluton. Dosyć sporo mamy jeszcze planet w znaku raka, a są to emocje. Przecież Słońce, Mars i za chwilę Wenus będą w znaku Lwa. W związku z tym musimy być bardzo, bardzo ostrożni. Możemy stać się nad miar wrażliwi w naszych relacjach. To nie jest dobry czas, aby działać na zasadzie emocjonalnej. Jeżeli chcesz podejmować jakieś ryzyko czy jakieś działania, to kieruj się przede wszystkim uczuciami. To fakt, że są kryzysy, rozczarowania czy też emocje, to trzeba brać pod uwagę.
Jeżeli czujesz, że te emocje cię ogarniają, te negatywne, to pamiętaj o tym. Zapamiętaj sobie tą chwilę. Pamiętaj o tym, że nie wolno ci się poddać emocjom, żeby nie kontrolowały twoich myśli i uczuć. To zły czas, kiedy są podejmowane decyzje. Poczekaj, aż nasz kosmos da tą równowagę, wrażliwość i większą satysfakcję. Kiedy nasze słońce znajduje się jeszcze w raku, a księżyc wchodzi w barana, jest to bardzo reaktywny moment. Księżyc wchodzi w znak naszego barana, a to jest najbardziej aktywny czas działania. Możemy wtedy poczuć dużą siłę zodiakalnego barana. Trzeba być bardzo ostrożnym i nie ekscytować się sytuacjami. Lepiej zawsze dmuchać, nawet jak jest zimno. Jeszcze znajdujemy się w znaku raka, tym lunarnym, i musimy zastanowić się nad pewnymi działaniami, ponieważ one mogą nas nie satysfakcjonować. W dodatku możemy działać bardzo negatywnie, a na tym nam nie zależy. Reaktywność służy przede wszystkim przyciemnieniu naszego świata. Musimy odsłonić tą kurtynę, aby połączyć się z błogosławieństwem i z Bogiem. Właśnie teraz, w tym czasie, musisz tego spróbować i zacząć w tym kierunku działać. Bo jest to czas, kiedy w tobie są największe emocje.
Ta przeszkoda, która zatrzymuje cię, prawdopodobnie pochodzi od światła. Ale w rzeczywistości to twoja reakcja na to światło jest prawdziwym wrogiem ciebie. Ćwicz w ten sposób, żeby reaktywne twoje poczucia i twoje działania nie szły w tym kierunku. Wpuść więcej do serca światła. Jesteś wtedy gotów pokazać swoją naturę, tą aktywną. I wpuszczasz w tym momencie właśnie to światło. A wówczas zobaczysz, o co tu chodzi. Nasze słońce wkracza w znak lwa. To jest pozytywne działanie, bo słońce jest to działanie fizyczne. To przecież działanie, to ono daje nam życie. To ono nam daje życie i także to światło, to duchowe, które otrzymujemy od Boga. Znak lwa jest po to, abyśmy mogli się cieszyć naszym życiem w pełni. To jest ogromna siła tworzenia, ale i także ekspresji. Trzeba poświęcić troszeczkę przestrzeni czasu, aby zrozumieć radość z życia.
To jest ten moment, kiedy musimy rozbudzić sobie radość, szczęście. Rób to bardziej w radosny sposób i doceniający, żebyś utrzymał w tym momencie błogosławieństwo. Ten znak jest związany ze wszystkimi, którzy są bardzo młodzi. Jeżeli posiadasz dzieci, to pomyśl, jak masz zainwestować w nie. Ciesz się, że je masz i pozwól, aby one miały ciebie. Życie jest najważniejszym darem. Pamiętaj o tym, że nieczerpanie z niego radości to jest po prostu strata. Jeżeli ty się cieszysz życiem, to sprawia, że wszyscy dookoła są szczęśliwsi, lepsi, wspanialsi, a ty razem z nimi. Planeta Merkury i z kolei planeta Wenus są bardzo blisko siebie. To właśnie łączenie się z najlepszymi naszymi cechami i także z darami, te, które otrzymaliśmy, aby działać, aby funkcjonować. I warto z nich skorzystać. Pozwól, abyś mógł się wypowiedzieć, abyś mógł emanować tą energią.
To przecież cudowny czas, aby pokazać te wszystkie twoje pomysły na zewnątrz, po prostu w świat. Przede wszystkim wykonuj to wszystko. Działaj to, aby te wszystkie energie mogły się połączyć z tobą, żebyś miał siłę do twoich marzeń, spełnienia. Przecież jesteś taki sam jak Stwórca, bo tak cię stworzył. A więc korzystaj z tego. Masz do tego prawo. Nie wolno ci rezygnować z tego, do czego jesteś tutaj powołany, bo to jest twoim zadaniem. To masz wpisane w swój kosmogram. I to jest twoje życie. To jest ta twoja karma, którą musisz wykonać. To jest twoje światło. Pamiętaj o tym, że spotkanie naszego Marsa z Jowiszem to jest potężne uderzenie energii. To on właśnie zmusza nas do działania. To planeta ogromnej energii. Zarówno jak i jedna, tak i druga. Pamiętaj o tym, że tam, gdzie jest Jowisz, tam są większe szanse. Obojętnie przy której planecie on stoi. To korzystaj z tego. Przecież to jest czas, kiedy możesz pokazać swoje pragnienie światu. To połączenie właśnie pomiędzy planetą Mars a Jowiszem to harmonia naszych marzeń.
To przede wszystkim czas, aby podjąć działania w tej naszej duchowej sprawie. To po to, aby osiągnąć swoje pragnienia, cele. Musisz pracować i ciągnąć jak najdłużej, po to, by osiągnąć swój cel. Kosmos ma bardzo dużo cierpliwości i da ci tę energię, abyś był jak najbardziej doskonały. Ta moc tworzenia daje nam to, że świat się wyjątkowo cieszy. I ta droga jest dla nas jedyną rozsądną, którą musimy za wszelką cenę pokonać, czy też zdobyć, bo po to po prostu istniejemy. Pamiętaj o tym, że bardzo dużo wariantów jest możliwości służenia sobie samemu i jednocześnie innym. To jest najważniejsze, żebyś musiał zachować bardzo poważną ostrożność, kiedy mówisz o swoim doświadczeniu i kompetencjach. Pamiętaj, że wina jest bardzo emocjonalna i w dodatku bardzo destrukcyjna, czyli negatywna. Pamiętaj o tym, że właśnie Księżyc i aspekt z Jowiszem daje te trudne sytuacje. Wydaje nam się, że wszyscy lepiej wiedzą, a nie my. To wspaniały dzień, aby medytować, czy też podjąć afirmację, czy też kontemplować nad dalszymi działaniami w naszym sercu.
Spróbuj pod koniec tygodnia pomedytować, otrzymać ten promyk światła, który wpadnie w twoje serce i zbuduje to w tobie, że będziesz mógł promieniować na inne osoby twoim światłem i też sercem. Pamiętaj o tym, że nie wolno ci zapominać, że jesteś tak szalenie zdolny, bo to, co już mówiłem, jesteś na wzór i podobieństwo, więc masz możliwość tworzenia wszystkiego dookoła, gdzie się znajdujesz. To jest to, że jeżeli nie wykonasz, to znaczy, że się boisz, a jeżeli się boisz, to znaczy, że także światło się boi ciebie i także Bóg. Ale dlaczego? Trzeba przyznać, że pod koniec tygodnia nasza planeta Wenus wchodzi w znak lwa i ona rozbudzi w nas zupełnie inne działania, które będą miały wielki wpływ na każdego z nas. Przecież to uaktywnienie przede wszystkim romansu. No cóż, przyszedł taki czas. Trzeba być bardzo ostrożnym, bo można stworzyć bardzo potężny dramat, który właśnie może się stać w znaku, jakim jest właśnie lew. Do tego jest, powiedzmy, że stworzony. Trzeba przyznać, że pasja i podniecenie może wkroczyć w nasze życie. Trzeba bardzo uważać na eksplozje, które mogą wyniknąć Właśnie w tym okresie. Przecież on wie, jak przynieść ogromny ogień radości i pasji, ale też potrafi ryczeć nie tylko na pustyni, ale także i w dżungli. Trzeba zachować po prostu spokój i cieszyć się to, co mamy w tym momencie w naszym życiu. Zapraszam na dalszy ciąg opowieści, oczywiście te duchowe, które nas prowadzą, gdzie planety pomagają nam zrozumieć nasze błędy i nasze pragnienia, które są dla nas najbardziej istotne. Do zobaczenia i zapraszam oczywiście na dalszy ciąg.